Nadszedł czas, żebyśmy odwrócili rolę. Tym razem ty mi powiedz coś o sobie, czym się zajmujesz.
Okej, no to główna rola moja w Lion Group to tak naprawdę funkcja pośrednika, jak doskonale wiesz. Jakby reprezentuję interesy dwóch grup. Po pierwsze klientów i potencjalnych klientów, którzy zgłaszają się do naszej firmy, aby tutaj z nami współpracować w zakresie treningów personalnych, dietetyki. Jeżeli chodzi o drugą stronę, jest to cały zespół fachowców Lion Group, czyli trenerzy, twoja osoba, kwestia tutaj naszej pomocy, jeżeli chodzi o funkcję dietetyków i całym jakby tutaj światem naszych partnerów, z którymi ja na co dzień pertraktuję, omawiam wszystkie kwestie, żeby ta współpraca miała po prostu ręce i nogi.
Rozumiem, czyli przez to, że jesteś osobą aktywną, jest Ci łatwiej dobrać ofertę dla klientów?
Znaczy zdecydowanie tak, bo tak jak słusznie zauważyłeś, no większość gdzieś tam osób, które gdzieś mają sprawy administracyjne na pieczy w danej firmie, no na ogół nie są związane aktywnie jakby ze zdrowym funkcjonowaniem, ze zdrowym trybem życia. Ja tak naprawdę od dobrych 8 lat trenuję. Nie jestem zawodowcem, nie jestem trenerem personalnym, nie mam do tego papierów, ale to jest ważny element, bo jeżeli klient się do mnie zgłasza, a tak naprawdę gdzieś przez tok mojego wykształcenia, który zdobyłem na uniwersytecie, potrafię jakby rozróżnić jego potrzeby, spojrzeć po pierwsze na jego profil psychologiczny i zobaczyć to, w jaki sposób możemy mu pomóc, no to ten klient ma pewność, że na pewno jest lepiej obsłużony. A dwa, rozumiem interesy trenerów, bo tak naprawdę oprócz tego, że w dużej mierze dzięki Tobie potrafię ocenić ich kompetencje, to tak naprawdę też potrafię dobrać tą kadrę odpowiednio, bo tak jak wiesz, trenerzy Lion Group to nie są zwykłe osoby z kompetencjami, to są osoby, które mają współtworzyć całość, no i też wyróżniać się jakością na tym rynku.
No i też osoby, które przeszły swoją metamorfozę, każdy z nich, a twoja jak wyglądała?
No ja jestem troszeczkę odwrotnym przykładem, jak wiesz, bo tak naprawdę zawsze miałem problem z nabraniem jakby tutaj kilogramów. Jak przyjeżdżałem do Poznania na studia, o których wspomniałem, no to moja waga przy bieżącym wzroście 187 cm wynosiła około 67 kg, więc tak naprawdę pewnie za znaków drogowych nie byłbym widoczny na ulicy. No troszeczkę się zmieniło, bo sam zacząłem aktywnie trenować. Zresztą sport był zawsze obecny w moim życiu, bo za czasów podstawówki czy też gimnazjum grałem w gry zespołowe, czyli piłka nożna, gdzieś koszykówka się przebijała. Potem na studiach no pozostałem z niczym, bo gdzieś te dyscypliny w świecie uniwersyteckim tutaj nie były dla mnie dostępne, żadna mnie nie interesowała.
I pojawia się siłownia. Najpierw dieta, oczywiście też z licznymi pomyłkami, bo nikt tak naprawdę mi nie pomógł. A jako student nie miałem środków pieniężnych, żeby gdzieś, nie wiem, pomoc fachową wykupić. No ale metodą prób i błędów. Nie ukrywam, że też większość osób jakby patrzyło z ironicznym uśmiechem na mnie, gdy na egzaminy zamiast ze stertą notatek biegłem jakby z pojemnikami wypełnionym zdrowym jedzeniem. Ale udało się, bo myślę, że forma, którą prezentuję jakoś, nie wiem, nie jest może super idealna, ale też no, odbiega od tego potencjalnego obrazu jakby człowieka, który gdzieś w świecie biznesu siedzi, więc no, myślę, że ta funkcja, którą reprezentuję, też pomaga Wam. No i przede wszystkim klienci mają pewność, że są na wysokim standardzie jakości, jeżeli chodzi o ich obsługę.
Czyli rozumiem, że nie wyobrażasz sobie już życia bez ruchu fizycznego.
No nie, no zdecydowanie. Wiesz co, no trenuję jakieś minimum 3-4 razy w tygodniu, jeżeli chodzi o sferę mojej aktywności. Zresztą tutaj syna, którego wychowuję, również gdzieś ukierunkowuję, bo tak jak wiesz, w twoim klubie trenuję brazylijskie jiu-jitsu pod okiem Bartka, naszego nowego trenera. Więc tak naprawdę w sferze mojej rodziny, w sferze mojego życia prywatnego sport był, jest i będzie zawsze.
Czyli rozumiem, że twoją rolą też jest troszeczkę uświadamianie przez swoją pracę społeczeństwa, w jakim miejscu są i czego potrzebują.
No tak, wiesz co, to jest bardzo widoczne w sferze jakby tych wstępnych zapytań klientów, bo tak jak doskonale wiesz, no my też selekcjonujemy klientów, których tak naprawdę stają się dopiero później naszymi podopiecznymi. Zdarzają się osoby, które chcą kupić nasze usługi, no nie tędy droga, no. My nie idziemy drogą sprzedaży usług w postaci pakietów treningowych, my tak naprawdę prezentujemy fachową pomoc, a to jest różnica, więc tak naprawdę część z tych zleceń musi być odrzucane, no bo nie kierujemy się tylko jakby dobrem pieniędza i jakby ekwiwalentu, który może wylądować w firmie, tylko znajdujemy osoby, z którymi tak naprawdę my też chcemy pracować.
To w takim razie rozumiem, że jeśli zgłosi się do ciebie klient, który nie będzie miał na siebie planu i będziesz widział, że chce to zrobić po prostu, nie wiem, dla mody, tak jest w tej chwili wygodniej, to tak to będzie wyglądać z twojej strony.
No dokładnie, jest odrzut. No może brzydko to nazwałem odrzutem, ale to tak naprawdę, wiesz, jak wspólnie siedzieliśmy, tworzyliśmy tą firmę, sama idea powstawała, gdzieś w nazwie, w całym brandzie firmy przewija się walka. Jeżeli ktoś na tą walkę nie jest gotowy i ma w pewnym momencie jakby opory i próbuje jakby zastawić się pieniądzem i wykupić nasze usługi, no to nie tędy droga i porozumienia nie osiągniemy.
Czyli forma nie jest produktem, który można ściągnąć z półki.
Zdecydowanie nie, jak doskonale wiesz, więc czekamy na klientów, którzy tą walkę chcą z nami podjąć.
Okej, do dzieła.
Dzięki bardzo.
Dzięki.